Czym dokładnie jest starsza krew? Wedle niektórych to potężna elfia klątwa, która przechodzi z pokolenia na pokolenie. Ci, w których żyłach płynie osławiona Hen i Haer, mają jakoby nieść ze sobą śmierć i destrukcję, siać w sercach pogardę i nienawiść. Z tej skażonej krwi, jak wieszczy Ithlinne, ma się narodzić mściciel, niszczyciel narodów i światów. Inni twierdzą z kolei, że starsza krew to niezwykle rzadki dziedziczny talent, pozwalający kontrolować czas i przestrzeń, w stopniu nieosiągalnym nawet dla elfich wiedzących. Niestety niewielu nosicieli tego daru było w stanie w pełni go kontrolować. To prowadziło z kolei do nagłych wybuchów mocy, nieprzewidywalnych i niekontrolowanych, a przez to niezwykle niebezpiecznych dla otoczenia. To właśnie za sprawą takich nieszczęśliwych wypadków miała narodzić się mroczna legenda starszej krwi. Z oczywistych względów nosiciele starszej krwi byli zawsze przedmiotem zainteresowania tak możnych, jak i czarodziejów. Ci pierwsi liczyli na to, że przepowiednia o starszej krwi jest prawdziwa, że faktycznie zrodzi się z niej mściciel, niszczyciel światów, a oni będą mogli wykorzystać go do własnych celów. Ci drudzy z kolei mieli nadzieję zaprzęgnąć magiczne talenty nosicieli Hen i Haer, by poszerzyć swą wiedzę i władzę. Ostatecznie te plany spełzły na niczym. Linia starszej krwi wygasła bowiem wraz z zaginięciem dziedziczki nilfgaardzkiej korony, Cirilli Fiony Ellen Rhiannon. No, to dobrze podsumowuje całą tą sytuację. A co to jest ta legenda niedźwiedzia? Nowy wpis w bestiariuszu. Okej. Berserkowie. Próba niedźwiedzia. Nikt poza członkami bractwa nigdy jej nie oglądał, więc nie wiadomo, na czym polega. Okej, czyli nic ciekawego. Pieprz. Ruda dwimerytu. Kawałek drewna. Okej. Mamy chyba... O nie, jeszcze coś tutaj jest. Większy glif akcji. Większy? Jak bardzo większy. 10%, no to już ma sens. To wsadzam w spodnie. <laughs> Co tutaj mam tak w ogóle? Plus 2% moc znaku Igni. Pomniejszy. No dobra.
I miecz wojownika dzikiego gonu. Oj tak. Szansa na zamrożenie 1%. Puste gniazdo. Premia przy trafieniu krytycznym plus 25%. Premia do znaku akcji. Obróć się. A. No dobra. O. Nieźle wygląda. Mhm. Tutaj. O, całkiem, całkiem. Głownia wygięta mniej więcej jak w mieczach samurajskich. No, troszeczkę mniej. Właśnie zbadaj. Co tutaj jeszcze jest? Nie to. To. Geralcie.
Musiał sam spalić te notatki. Dziki Gon nie byłby aż tak dokładny.
Czyli domyślał się, że go szukają.
A właśnie, coś jeszcze? No dobra, idziemy dalej.
Coś tu jest. Gdzie ten artefakt od Kairy?
Proste, prawda?
Mhm. Przekonajmy się, gdzie prowadzi to przejście.
O, tak lepiej.
Czujesz od lewej jakby prąd świeżego powietrza? To pewnie wyjście.
No to chodźmy stąd wreszcie.
Poczekaj, jeszcze magiczny kaganek.
Magiczny co tym razem?
Kaganek! Elf mi go obiecał w zamian za pomoc, a skoro raczej tu nie wróci, mogę go sobie sama wziąć. O ile go znajdę. Pomożesz mi?
<laughs> No dobra.
Tak, pomogę.
No to świetnie, chodźmy.
Jaka zadowolona.
Weila Glan.
Coś czuję, że to skończy się dosyć ciepło i mokro.
Coś tam znajdziemy.
O, poziom! No dobra, ja nie mogę się doczekać, żeby na coś go spożytkować. Więc mam tutaj kolejną kieszeń. Sokole oko. Jakie małe to obrażenia. Bez sensu. Znaki mogą być rzucane kosztem punktów adrenaliny. To mi się przyda. Instynkt przetrwania. To też 500. To będzie 1/4 praktycznie. Techniki szkoły kota. Każdy element... What? Każdy element rynsztunku daje plus 25% do obrażeń krytycznych i 5% do obrażeń od szybkich ciosów? Okej.
Coś mi się tutaj przyda na pewno. Zdobyte punkty adrenaliny zwiększają nie tylko obrażenia zadane bronią, ale i moc znaków. Tolerancja na eliksiry. Ja mam tylko dwa na podorędziu, więc bez sensu. No chyba, żeby mocno się kumulowały z czasem. Kontrola gniewu. Tak. Znaki kosztem punktów adrenaliny. Tak. I jeszcze tutaj mutagen. Niebieski? Czy żywotność? Plus 5% mocy znaków. A, nie mogę wsadzić jeszcze. No dobra. To co, jeszcze medytacja krótka? Okej.
To mi wygląda na kolejną zagadkę.
Są tutaj drzwi. Mogę użyć igni. Nie, mogę użyć igni dalej.
Tu jest jakaś inskrypcja.
Pokaż.
Możesz przetłumaczyć inskrypcję? Ja rozumiem 1/3, a i to nie ma żadnego sensu.
Poczekaj. Nigdy nie byłam dobra z wysokiej odmiany starszej mowy. Trudno. Przetłumaczę to dosłownie, pomijając wykwintne asonanse.
Przetłumacz tak, żeby było zrozumiałe.
Czterech strażników niosło jasny płomień, wszyscy w równym rzędzie. Pierwszy nie szedł z brzegu, drugi, co szedł obok pierwszego, grał pieśń tęskną. Trzeci szedł tuż przy swym wiernym zwierzęciu. Czwarty nie szedł obok pierwszego, lecz ten również grał. I tak strzegli swej królowej, co zasnęła pod gwiazdami.
Rzeczywiście brzmi zagadkowo.
Spróbujmy rozwiązać, ale... No dobra.
Czy mogłabyś powtórzyć treść zagadki?
Czterech strażników niosło jasny płomień, wszyscy w równym rzędzie. Pierwszy nie szedł z brzegu, drugi, co szedł obok pierwszego, grał pieśń tęskną. Trzeci szedł tuż przy swym wiernym zwierzęciu. Czwarty nie szedł obok pierwszego, lecz ten również grał. I tak strzegli swej królowej, co zasnęła pod gwiazdami.
No dobra.
No dobra, spróbujmy to rozwiązać.
Zapal ognie we właściwej kolejności. Okej, pierwszy nie jest z brzegu. Jest oddzielony przynajmniej dwoma. No tak, to miałoby sens. Tu jest grajek. Każdy gra. Nie, dwóch gra. Przy swym zwierzęciu jest trzeci. Aha, dwóch ma zwierzęta. Ostatni grał. Dobra, jest dwóch grających. Mhm. Pierwszy nie jest z brzegu. To pewnie ten, ponieważ on nie ma zwierzęcia i nic więcej oprócz tego, że nie był z brzegu, nie było o nim powiedziane.
Całkiem ładnie się pali.
A, wskazówka. No dobra, to ten grajek w takim razie. Tutaj? Nie. Oho, super. Co ty robisz? Wyciągaj, wkłada, wyciągaj, wkłada. No dobra. A właśnie, mogę to jeszcze zbadać.
Chyba zrobiliśmy coś nie tak.
No to spróbujmy. Musimy po prostu ustalić kolejność.
Cztery postaci podobne do siebie?
Jeszcze raz mogę zbadać?
No to spróbujmy. Musimy po prostu ustalić kolejność.
Cztery postaci podobne do siebie?
Mhm. Okej.
Możesz powtórzyć tłumaczenie inskrypcji?
Czterech strażników niosło jasny płomień. Wszyscy w równym rzędzie. Pierwszy nie szedł z brzegu. Drugi, co szedł obok pierwszego, grał pieśń tęskną. Trzeci szedł tuż przy swym wiernym zwierzęciu. Poczekaj, coś się tam zaczęło dziać.
To prawda. Jakby za ścianą się coś przesunęło.
O. No i gra.
Udało się!
A to co? Jakiś ołtarz.
Jak myślisz, czyj to grób? Nie ma żadnego napisu.
Znak mewy. Gdyby nie to, że wiem, gdzie jest pochowana, powiedziałbym, że to grobowiec Lary Dorren.
Może to tylko jej pomnik.
Nie sądzę, żeby elfy chciały ją upamiętnić w ten sposób. Dla niektórych jest może bohaterką tragicznej legendy, ale większość uważa ją za zdrajczynię własnej rasy, która poniosła słuszną karę za to, że związała się z Cregennanem z Lot.
Może ten elfi czarodziej był krewnym Lary. To by tłumaczyło, dlaczego pomaga Ciri.
Może. To tego szukałaś?
Aha.
I do czego to niby służy?
Mam nadzieję, że uda mi się go uruchomić. Chodźmy stąd już, dobra?
Nie służy do kąpieli. Buty kawalerzysty. Okej. Lepsze? Lepsze i to znacznie. Tam jeszcze coś jest. Tu na górze. Czyżby wyjście? Pewnie tak. Miejsce mocy.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
O, kolejny golem, super. Jeden punkt umiejętności. Wow, to mi się podoba. Moc znaku Yrden została zwiększona. Nie możesz zaatakować tej postaci. Aha. Niby celuję w Keirę. Yrden, tak? Tak.
Wspaniale.
A właśnie, bestiariusz. Bestiariusz. Tutaj samouczki? Nie. Glosariusz, bestiariusz. To jest istota magiczna. Ogar dzikiego gonu. Istota przeklęta? Nie. Człowiek niedźwiedź. Świetnie. Trupojady? Nie. Upiory też nie. Insektoidy? Jasne, że nie. To gdzie on jest? Nie mamy golema. Na co on jest niby wrażliwy? Na kiepskie żarty? O, spowolnił się. Świetnie.
I co, pasku psiakre?
Dobra, jeszcze raz. O, o, wo, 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 wo. Jo! Spadaj! <laughs> Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kusza. No. Jeszcze raz, bo za szybko przeszarżowałeś. Dobra. Coś czuję, że to nie zadziała za bardzo. O! No właśnie, on szarżuje przez całą długość. Aż napotka przeszkodę. Dobra, jaskółka wreszcie. Skaczę. Okej. Ups. Jeszcze grom. Za niego trzeba. Wow, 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 wow. Słabo! Dobra, jaskółeczka działa. Golemie? Wow. Trafił. To jest przerażające, jaki on zasięg ramion ma. Oszołomienie? Oho, ho. O. Pomniejszy kamień runiczny Strzybóg. Esencja potwora i serce golema. Biorę wszystko. Rewelacja. A to co? Tutaj jest coś. Coś oznaczone. Wyjście z podziemi. Ej, o co chodzi? Moment, mapa. Nie za bardzo. No cóż. Co to może znaczyć? A, jakiś skarb ukryty.
Czyżby? Jaśniejąca ruda, fosfor, schemat miecza z Dorian, to to mamy. Wydarta stronica, odwar z wilkołaka. <laughs> Gnomik wychyr. Broń, okej. Buty myśliwskie. Końska skóra, floreny, wzmocnione drewno. Floreny to na razie nam się do niczego nie przydadzą. Mamy kilka walut tutaj. A tu korony same. Wiem, runy służą do ulepszania broni. Pomniejszy glif Ard. Gnomik wychr. Broń stalowa. Lepsza nawet od tego. Ale nie ma... Nie, też ma dobre bonusy. Przedmiot mistrzowski. No dobra. Cięższy jest. Runy, wiem. No dobra, wsadzam tutaj. O co chodzi? Medytacja w takim razie. Do południa. Brak mocnego alkoholu, niestety. Dobra, jeszcze tutaj było coś. O właśnie. To mogę podpalić, to mogę zburzyć. Szybko poszło. Co tam się kryje? Tu jest przejście. Tam szpara była. Aha. Buty tropiciela, paski skóry, jelenia skóra, ruda żelaza. Cudownie. Ktoś tropił. Zostawił buty. Słabe. Pomniejszy kamień runiczny Strzybóg. 2% szansa na wytrącenie z równowagi. Mogę wsadzić. A, bo to pewnie mogę wsadzić jedynie w pancerz. A to z kolei w broń. Dobra, ja nie wsadzam, bo 2%. Chociaż raz się żyje. Potem się umiera. O, jeszcze coś. Len. A tu? Nie bardzo. Ech.
<laughs> Za wąskie to ucho. No dobra. Co tym razem? O! Przesadło pył śmierci. Schemat kurtka łowcy nagród. Stronica dwimerytowa petarda. Rękawice kawalerzysty. Floreny, kozia skóra, sztaba meteorytowego żelaza. Wow! Niezłe. Stalowe płyty. Tego pewnie można użyć. Właśnie. Gdzie te stalowe płyty? Tutaj. Są już nawet dwie. What? Aha, trzeba przekuć. Czy coś. Dobra. Tu jeszcze coś? Coś się zaświeciło? Nie. A! Czyste srebro. Pięknie. Będzie z tego ruda. I co? Aha, my tutaj tylko tak przeszliśmy po prostu. Relaksacyjnie. Zabić golema. Zdobyć skarb. No dobra. Swałuj!
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
Czemu nie? I co? Zwiększyła się moc znaku? No trzymam i... O, jest! Moc znaku Yrden została zwiększona.